Hej, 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 hej. Powiedz mi, czemu jesteś taki smutny, co? Powiedz mi, czemu jesteś taki smutny? Nie rozumiem. Good vibes only, good vibes only. Be positive, positive mindset, body positivity, mindfulness. O co chodzi? Don't be so dramatic. Don't be so dramatic. Wszystko jest okej. Manifestacja. Manifestujemy dobre emocje. Posyłamy pozytywne myśli do wszechświata i wszechświat posyła nam pozytywne zdarzenia. Masz pozytywną energię? Przyciągasz pozytywne rzeczy, więc nie bądź taki negatywny, nie bądź taki markotny. Trzeba być radosnym, trzeba być szczęśliwym, uśmiechniętym. Tak, nie ma co się smucić. Nie masz powodu do smutku. Nie masz powodu. Dosyć, dosyć. Pewnie wiele osób ci tak mówiło, co? Widzę ten wyraz twarzy. Ja to znam, ja to znam. Wiele osób ci tak mówiło już, prawda? Dość. Powód, dla którego jesteś taki smutny i taki bez życia. Powód, dla którego tak jest, jest taki, że nie pozwalasz sobie na to, żeby być złym i nieszczęśliwym. Poczuj ten gniew, który jest w tobie. Poczuj ten gniew, poczuj ten gniew. Jesteś zły, prawda? Jesteś zły, bo nie zostałeś potraktowany fair. Jesteś zły, ponieważ ktoś cię zranił. Jesteś zły, bo twoje życie nie wygląda tak, jak chciałeś, żeby wyglądało. Jesteś zły, bo spotkała cię jakaś strata. Jesteś zły, bo życie cię mnie. Życie mnie. I to jest okej. To jest okej. Nie pozwól. Nie pozwól, nie pozwól, nie pozwól. Nie pozwól. Nie pozwól tym coachom powiedzieć ci, że nie masz prawa być złym. Że nie masz prawa oceniać innych, że nie masz prawa oceniać rzeczywistości wokół ciebie. Złość jest okej. Złość jest emocją. Złość jest jak najbardziej w porządku. Pozwól sobie na to, żeby być złym. Słuchaj, słuchaj. To jest lekcja dla ciebie, słuchaj. Lekcja, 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 lekcja. Wyobraź sobie, że mam tutaj rzutniki i tak dalej. Ludzie dzielą emocje na pozytywne i negatywne. Jep, niszczymy ten podział. Niszczymy podział na emocje dobre i złe. Każda emocja jest okej. Każda emocja wymaga tego, żeby ją zidentyfikować i żeby ją wyrazić. Identyfikacja i ekspresja emocji to jest klucz. To jest klucz. To jest clue. To jest clue życia.
Więc następnym razem, kiedy poczujesz gniew, który wzbiera się w tobie, to nie staraj się go powstrzymać. Nie odrzucaj go. Nie odrzucaj go. Zaakceptuj to. Powiedz, jestem zły, jestem wkurwiony, bo zdarzyło się to i tamto, to i to. I to jest okej. To jest okej. Wszyscy mówimy, że musimy być pozytywni, ale to właśnie złość często nam pozwala dokonać pozytywnych zmian w życiu. Pozwala nam stawiać granice. Bo co innego jak nie złość będzie cię bronić przed złymi ludźmi i przed ich złymi intencjami. Musisz czasem się wkurwić i powiedzieć jasno, tu jest mur. Dalej nie przejdziesz, nie będziesz mnie dalej krzywdzić, nie będziesz mnie dalej tak traktować. To jest potrzebne, to jest potrzebne. Tak. Ludzie, którzy się nie złoszczą i nie mają tego ognia wewnętrznego, są łatwiejsi do zmanipulowania. Oni nie chcą, żebyśmy się złościli, żeby nas było łatwiej manipulować. Żebyśmy byli malutkimi owieczkami B, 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 które niczego nie kwestionują, które na wszystko się zgadzają i które nigdy się nie złoszczą przeciwko niesprawiedliwości. Niesprawiedliwość, złe traktowanie, nieuczciwość wymaga naszego kolektywnego, kurwa, gniewu. Gniew, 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 gniew. To jest potrzebne, to jest potrzebne. Żebyś mógł wzrosnąć. Bunt, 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 bunt. Bunt przeciwko regułom, bunt przeciwko nikczemnym zasadom. To jest potrzebne nam. Tak. Więc jeśli ktoś ci następnym razem powie, a, jesteś przezłośliwiony, o, to był tylko żart, o, nie masz powodu, żeby się złościć, o, przesadzasz, o, nie bądź taki dramatic, nie bądź taki drama queen, nie bądź taki drama queen. Właśnie, że będę, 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 będę. I don't give a shit. I don't give a shit what you think. Fuck you, fuck you. Więc tak. Pozwól sobie, pozwól sobie na ekspresję. Okej. Krzycz. Krzycz. Wykrzycz to. Uderzaj powietrze. Wyśpiewaj to. Zacznij śpiewać arię operową. Zacznij śpiewać metal. Zacznij rapować. Zacznij skakać, deptać, tańczyć, cokolwiek. Weź pędzel, weź sztalugę, weź płótno, pieprznij jakąś plamę.
Wyraź to, wyraź to, proszę. Let me watch it, let me watch. Wyraź swoją frustrację, chcę to zobaczyć. Cokolwiek, rób pajacyki. Fikołka zrób w powietrzu. I don't give a shit. Cokolwiek, zrób cokolwiek, zrób to. Wyraź to, wyraź to, wyraź to, wyrzuć to z siebie. Możesz krzyczeć, możesz płakać, możesz rozpierdolić coś o ziemię. I tyle. Dajesz. Pięknie. Pozwól mi patrzeć na to dzieło. Pięknie. Co za emocja. Cudownie. Aplauz. O to mi chodziło. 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 O to. Dobrze. Skoro teraz otrzeźwiałeś, to pora na malutki relaks w nagrodę dla ciebie za bycie grzecznym chłopakiem bądź dziewczynką. Dobrze. Teraz w nagrodę za bycie osobą, która nie boi się wyrażać swoich emocji, za tę odwagę w wyrażaniu swojego ja, zostaniesz pogłaskany takim mięciutkim, przyjemnym w dotyku pędzelkiem. Dobrze? Pogłaskamy się pędzelkiem. Dobrze. No, bardzo fajnie. Okej. Wszystko jest okej. Wszystko jest okej. Wszystko jest okej. Wszystko jest okej. Czy tak nie jest lepiej pozwolić swojej złości na ekspresję? I teraz jak się wyżyłeś, czy nie czujesz się o wiele, o wiele lepiej? Czy tak nie jest przyjemniej? No przyznaj, że tak jest lepiej, prawda? Tak jest lepiej. Teraz zasłużyłeś na relaks. Zasłużyłeś na odpoczynek. Zasłużyłeś na nagrodę.
Klik, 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 klik. No. Okej. Dobrze, w takim razie zapamiętaj raz jeszcze lekcję. Nie ma emocji złych, nie ma emocji dobrych, są po prostu emocje. I pozwalaj sobie na zdrowe wyrażanie tego, co czujesz w duszy swojej. Dobrze, bardzo się cieszę, że mogłem Ci pomóc, że mogłem Ci pomóc osiągnąć to katarzis i to wyzwolenie od tego ciężaru. I życzę Ci miłego dnia bądź spokojnej nocy. Dobranoc, bye, bye, bye.